Cześć wszystkim. Mam taki problem z kurami, że przestały mi nieść, bardzo mało niosą jajek. Bo trzydzieści coś kur, a siedem jajek na dzień to jest mało. I też wpadłem na pomysł taki halogen. Widzicie, kabel sobie przedłużyłem, wyciągłem na dwór przez okno. Salo, so, solar jest na dworze, tu mam halogen. Zobaczymy, jak to się spisze. Czy kurki zaczną więcej nieść, a będą miały światło? No, powinny tak. Przedłużony. Zobaczymy, jak ten solar będzie spisywał się, bo to jest jakiś stary, leżał mnie w garażu, też przerobiłem, no chciałem na próbę zobaczyć, jak to będzie u kury, jak coś to lepszy kupię. Na razie jest tak. Powinno ładnie świecić, kurki powinny mieć widno, powinny lepiej jajka nieść. No zobaczymy, jak to będzie, okaże się dzisiaj, jak będzie świecił, a za parę dni, czy to jest rezultat dla kur z niesieniem jajek, tak? Także subskrybujcie kanał, oglądajcie moje filmy, lajkujcie, także będziecie na bieżąco. No to też szkoda, żeby te kury tak mało jajek niosły, jeśli może jest tylko spowodowane światłem. O, grzędy tak ładnie sobie porobiłem. Wejście, skrzynkę tak prowizorycznie, miałem mało miejsca do niesienia. Także jak widzicie, no i tutaj jest ładnie światełko zamontowane. Dzisiaj w nocy się okaże, czy świeci dobrze, czy jak. Przyjdę sprawdzić, ale tego już nie będę nagrywał, tylko dla mojej wiedzy. Także jakby coś się, jak zaczną lepiej nieść, to na pewno napiszę, do, do, dodam filmik, opowiem. Także zachęcam do subskrybowania kanału, oglądania moich filmów i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Na razie.